Wir sind des Geiers schwarzer Haufen, hey ja, hey jo.
Cześć! Jak zapewne wszyscy wiemy, w języku niemieckim mamy rodzajniki nieokreślone i rodzajniki określone. Rodzajniki nieokreślone, czyli ein, eine, ein, to rodzajniki, które odpowiadają angielskiemu a i an. Rodzajników tych używamy, kiedy mówimy o danej rzeczy po raz pierwszy, kiedy mówimy o jakiejś rzeczy bliżej nieokreślonej z danego zbioru lub kiedy mówimy o rzeczy nieznanej naszemu rozmówcy. Rodzajników określonych z kolei, czyli der dla rodzaju męskiego, die dla rodzaju żeńskiego i das dla rodzaju nijakiego, odpowiadających angielskiemu the, używamy, kiedy chcemy powiedzieć o rzeczy, która jest znana naszemu rozmówcy, kiedy wspominamy o rzeczy po raz kolejny lub kiedy mówimy już o jakiejś konkretnej rzeczy określonej z danego zbioru. Rodzajnika nieokreślonego używamy, kiedy chcemy na przykład powiedzieć, że byliśmy na mieście i kupiliśmy sobie książkę. Jakąś byle jaką z wystawy w Empiku, nie wiadomo konkretnie jaką, lub torebkę. Ich habe mir ein Buch gekauft oder ich habe mir eine Tasche gekauft. Kiedy jednak mówimy o książce po raz kolejny, kiedy pokazujemy książkę, wskazujemy na książkę, kiedy wiadomo, o jaką książkę lub torebkę konkretnie chodzi, mówimy Das Buch ist neu, ta książka jest nowa, oder Die Tasche ist schwarz, ta torebka jest czarna. Jak uczy psycholingwistyka, język jest narzędziem służącym do komunikacji. Tak jak gitara jest instrumentem muzycznym służącym do grania muzyki, tak język jest narzędziem i służy do komunikacji. Z nauką rodzajników jest podobnie jak z nauką akordów. Musicie wiedzieć, że w języku niemieckim przez przypadki odmienia się rodzajnik, nie rzeczownik. Tak jak w języku polskim powiemy kto co to jest pies, widzę kogo co psa, pomagam komu czemu psu. Tak w języku niemieckim powiemy das ist der Hund, ich sehe den Hund, ich helfe dem Hund. I podobnie w odmianie przez przypadki jest jak w akordach. Nominatyw możemy porównać do akordu A-moll, natomiast akuzatyw do akordu C-dur. Przekładamy jeden paluszek z der na den. Jeżeli nie chcemy, by w naszej mowie pojawiały się jakieś brzęczenia, chcemy łapać akordy czysto, musimy uczyć się rodzajników. Rodzajniki są naprawdę ważne, chcemy grać ładnie, a nie żeby pojawiały się jakieś brzęczenia, jakieś niedopowiedzenia. Podaj mi tego łyżka, to jest buda psu, pomagam tej dziecku. Rodzajniki są też naprawdę ważne przy tworzeniu liczby mnogiej, dlatego uczymy się ich, ponieważ stanowią rdzeń języka niemieckiego. Jednak nie uczymy się ich po to, bo pani zapyta, zrobi kartkówkę, a potem zapominamy. Uczymy się ich do komunikacji, uczymy się ich po to, żeby brzmieć poprawnie, zrozumiale. Uczymy się po to, żeby się komunikować. I z takim nastawieniem podchodzimy do całego tematu. Wszystkie rzeczowniki w języku niemieckim, począwszy od XVII wieku, zapisujemy zawsze wielką literą i wszystkie rzeczowniki w języku niemieckim będą miały zawsze albo rodzajnik męski, albo żeński, albo nijaki. Pozdrawiam.